Dzień dobry, witam Was serdecznie. Witam serdecznie wszystkich zainteresowanych w tym czytaniu. Czytanie jest na temat, czy powinieneś wykonać jakiś ruch w stronę tej osoby, tak? Czyli myślisz o jakiejś osobie i być może nie macie kontaktu, być może czekasz na kontakt ze strony tej osoby. Zastanawiasz się, czy warto byłoby być może, lub może nawet nie przychodzi ci do głowy, że fajnie byłoby, gdybyś ty coś zrobił, tak? W kierunku tej osoby, jakby pokazując jej, rozwiewając jej może wątpliwości, które też być może ma, tak? Więc zobaczymy sobie tu, jak zwykle mamy trzy opcje, jak to wygląda. Mamy apatyt jako opcję numer 1. Mamy Aqua Aurę jako opcję numer 2 i mamy jaspis kryształowy jako opcję numer 3. Wszystkie razem wyglądają tak. Mamy apatyt numer 1, Aqua Aura numer 2 i jaspis kryształowy numer 3. Dobrze, więc zacznijmy sobie od opcji numer 1, to jest apatyt. I zobaczmy, czy powinieneś tu zrobić jakiś ruch w kierunku tej osoby, o której myślisz. Czy jest to wskazane, a może nie tyle wskazane, co może nawet nie jest to konieczne, ale można by to zrobić i jakby nie zaszkodzi to na pewno, tak? Więc zobaczmy, czy warto tu zrobić jakiś krok w stronę tej osoby, o której myślisz, jeśli chodzi o apatyt, tą grupę numer 1. Czy warto tu zrobić jakiś krok w stronę tej osoby, o której tu myślą te osoby, które wybrały tą opcję numer 1. Czy warto zrobić jakiś krok w stronę tej osoby tutaj? Okay. Czy warto zrobić jakiś krok w stronę tej osoby, która tu jest, tak? O której myślisz?
Okay. Zobaczmy, co tu mamy. No więc tak, mamy dwa razy czwórkę mieczy, więc tu jest czwórka mieczy i jest na spodzie talii także czwórka mieczy. Więc tutaj widać, że ta osoba wychodzi prawdopodobnie z jakiegoś ciężkiego, trudnego okresu w życiu, bo mamy tutaj 10 mieczy, ale mamy też 9 mieczy, więc to jest jakiś tutaj niepokój, stres, może wyrzuty sumienia, może właśnie coś się wydarzyło, co spowodowało te 10 mieczy, czyli wbija szpilę ktoś, coś, jakaś sytuacja. Mamy głupca, więc widać, że ta osoba, o której tutaj mowa, jest jakby w okresie jakby uzdrawiania, uleczania z tego, wychodzenia z tej negatywnej energii tutaj, tak? Nie jest to jeszcze do końca uleczone, no ale widać tutaj głupca, to już jest nowa energia. Z tym, że ta karta tu pokazuje, że być może ta osoba jeszcze nie jest przygotowana i w 100% dojrzała do tego, aby jakby tu jakby przyjąć ten twój dar w postaci swojego zainteresowania, tak? Jakby on jest tu zainteresowany czymś zupełnie innym niż jak powinien, tak? Więc mamy tutaj też ten księżyc, który mówi o właśnie takim okresie głębokiej retrospekcji w siebie, refleksji, właśnie po to, żeby to uzdrowić, tak? Mamy tutaj te dwie karty właśnie bardzo fajne, as monet i as kielichów, czyli widać, to jest bardzo silne to uczucie i chęć, także jakby usankcjonowania tego uczucia, że to nie jest tylko platoniczne uczucie ze strony tej osoby, ale także ona myśli o czymś konkretnym z tobą. Natomiast jeśli chodzi o to, czy warto do tej osoby się zbliżać na ten czas, i ja bym powiedziała może nie w tym momencie, tak? Bo tutaj coś się klaruje, coś się będzie działo pozytywnie, ale to jest bardzo świeże, bardzo delikatne, bardzo jeszcze chwiejne. I myślę, że fajnie by było poczekać jakiś czas, żeby ta osoba może tutaj dać jej czas, żeby ta osoba miała ten czas na tą retrospekcję, na to właśnie głębokie uzdrowienie, na to spojrzenie do wewnątrz, żeby trochę dojrzała w tym, jakby ustabilizowała się w tej sytuacji tutaj, w której się znalazła, tak? Żeby to uczucie mogło właśnie jakby tutaj się zmaterializować głębiej, bo na razie z tego, co tu widzę, to Wygląda to w ten sposób, no ta osoba jest w okresie jakby rekonwalescencji, tak? Uzdrawiania, leczenia. To jest jeszcze takie dosyć delikatne, ono się dopiero jakby wychyla z tej swojej jakiejś trudnej sytuacji, którą przeżyła, lub cały czas nawet tę osobę nękają lub nęka jakiś niepokój, stres, lęk, cokolwiek tu się dzieje. Być może to jest związane nawet z tobą, tak? Więc gdybyś teraz zrobił lub zrobiła ten krok w kierunku tej osoby, to musisz być świadom tego, że to mogłoby być troszkę za dużo dla niej. Mogłaby tego nie udźwignąć, tak? Szczególnie, że to jest bardzo delikatna sprawa, jak tu widać. I no właśnie, więc musisz mieć świadomość tego, że to jest prawdziwe uczucie, tak? Ze strony tej osoby to jest prawdziwe uczucie, to nie jest pomyłka, ta osoba nie myśli o tobie właśnie też jako o chwilowym na przykład romansie, czy że to, co między wami było już, jest zakończone na przykład, tak? Ta osoba widzi ciebie jako właśnie tą szansę dla siebie. Ona lub on widzą ciebie jako ten kielich, tak? Czyli chcą jakby tu i podarować coś właśnie, ten pełen kielich, jak również tego asa monet, czyli coś konkretnego. Być może mają dla ciebie jakąś ofertę sami, tak? Może coś chcieliby zrobić sami. Myślę, że jeżeli to by trwało zbyt długo, tak, to ten okres właśnie, kiedy oni tak jak... Bo to może też iść w tym kierunku, że oni się jakby w tym okresie takim tej rekonwalescencji za mocno rozkokoszą, tak? Czyli że mogą te osoby właśnie za długo tam tkwić i nie mieć chęci jakby wyjść z tej takiego stanu, tej retrospekcji, refleksji i tak dalej, tak? Więc gdyby to trwało za długo, może warto byłoby coś zrobić, ale póki co to myślę, że fajnie by było dać tej osobie jeszcze chwilę czasu, tak? Żeby ona jakby tam sobie to zrobiła tą retrospekcję, pomyślała sobie, wymyśliła sobie, co tam chce i być może właśnie też uzdrowiła się, bo to jest też proces tego, co widzę tutaj, głębokiego uzdrawiania. Jeżeli to jest prawdziwa miłość, a widzę, że jest, to myślę, że z pewnością się odnajdziecie, tak? Bo albo ta osoba Ciebie odnajdzie, albo Ty ją odnajdziesz, albo siebie odnajdziecie nawzajem, bo widać, że tu Wam obojgu, jeżeli Ty słuchasz tego czytania i myślisz o tej osobie, znaczy Tobie zależy, tej osobie także zależy. Myślę, że no właśnie, to też tutaj trzeba być ostrożnym, bo jeżeli się trafi na zły <laughs> moment, powiedzmy, to No, można też dostać rykoszetem, bo może ta osoba mieć gorszy dzień, może być zdenerwowana, może być w jakiś sposób tutaj coś się z nią dziać takiego. Mimo że to jest ten proces uzdrawiania cały czas, tak? Ale może mieć właśnie tutaj coś, jakiś niezbyt przyjemny moment, tak? Zdarza się każdemu, tobie na pewno też. Więc ja bym powiedziała, ten okres tutaj wycofania to jest taka retrospekcja, to jest takie zastanowienie się, tak? Nad sobą, ale z dobrym widokiem na przyszłość, tak? Więc no tutaj ja bym powiedziała, może się troszkę wstrzymać, dać tej osobie jeszcze chwilę czasu, żeby miała chwilę odetchnięcia, żeby nie czuła presji, że musi coś zrobić, tak, w tym momencie, no bo już coś się dzieje. I to może dla niej być za wcześnie, tak, dla tej osoby. Więc tak to wygląda dla opcji numer 1. Dziękuję Wam serdecznie i do usłyszenia. Ok, mamy opcję numer 2 i to jest Aqua Aura. I z pytaniem, czy warto zrobić jakieś kroki w kierunku tej osoby, o której myślisz. Czy warto się odezwać może, czy cokolwiek innego uczynić w kierunku tej osoby. Zobaczmy. W tym czasie, w najbliższym czasie powiedzmy, czy warto to zrobić. Okej. Czy warto uczynić jakiś krok w kierunku tej osoby, o której myślisz? Okej, więc z tego, co widzę i z tego, co tutaj mi się pokazuje, myślę, że warto, tak? Dlatego, że to jest ta królowa mieczy, więc ten mężczyzna lub ta kobieta myślą o tobie jako o kimś niedostępnym, jako o kimś poza zasięgiem. No, oni jakby rozpaczliwie tutaj szukają sposobu, w którym mogliby jakby do ciebie dotrzeć. Więc myślę, że to hamuje tutaj jakby rozwój tej całej relacji, tej całej sytuacji, tak? Bo mamy tutaj świat i ta karta mówi o ukończeniu czegoś, także o tym, że być może dla tej osoby jesteś całym światem, tak? Czyli ta osoba widzi tylko ciebie jakby i dostrzega tylko ciebie w swoim życiu i nie obchodzi ją jej i nic innego, tak? Więc mamy tutaj tą szóstkę kielichów. To jest tęsknota, to jest właśnie takie osamotnienie. Więc ja obstawiam za tym, że ta osoba jest sama, dużo czasu spędza właśnie na myśleniu o tobie, gdzieś w samotności. No są kochankowie, więc ta osoba też no, myśli o tobie właśnie jak o kochankach. Mamy szóstkę mieczy. To jest z kolei karta, która mówi o jakby wychodzeniu z jakiegoś okresu ciemności i smutku. Tu dziesiątka mieczy też jest okres ciemności i smutku, być może związany z zdradą, może jakąś negatywną energią przeszłości, z jakimś negatywnym związkiem. Być może właśnie te osoby właśnie jakby myślą o tobie w formie osoby niedostępnej, zamkniętej, że jest jakiś dystans, odległość, który oni rozpaczliwie chcą zmniejszyć. Ze względu właśnie na to, na te swoje doświadczenia z przeszłości, gdzie właśnie ktoś ich brzydko potraktował, myślał lub myślała ta osoba, wow, to jest coś fajnego, złapałem Pana Boga za nogi. A się okazało, że tylko właściwie ona tak myślała, tak? Ta osoba. Tak naprawdę okazało się, kiedy przyszło co do czego, że to było wszystko jakby złudzenie, bo tak naprawdę wcale tej drugiej osobie jakby na tym tak bardzo nie zależało, jak jej lub jemu. No i właśnie ta osoba, widzę, ma właśnie doświadczenia z kimś, kto był może zimny, niedostępny, surowy, kto właśnie jakby, gdzie często właśnie może zostawała sama lub została sama, była emocjonalnie osamotniona, no jak tu u jej stóp leży ten kielich pusty, tak? Więc to jest właśnie to, pustka emocjonalna, żal, ból. Ale te karty, te czwórka mieczy i czy szóstka mieczy mówi o okresie właśnie wychodzenia z tego, jakby zrównoważenia, bo to też szóstka kielichów też mówi o takim okresie, to jest numer właśnie, można podzielić na pół, więc równowaga. No i właśnie o tym mówię, że ten mężczyzna, ta kobieta myślą o tobie jak o tym jedynym, o tej jedynej, tęsknią za tobą, widzą ciebie jako tą królową mieczy i prawdopodobnie to ich powstrzymuje przed ruchem naprzód, bo boją się, że znowu zostaną sami, że znowu zostaną emocjonalnie pokiereszowani. Z drugiej strony nie chcą być sami, z drugiej strony czują ten zew do ciebie, czują ten przypływ uczuć do ciebie, myślą o tobie, być może jesteś całym światem dla tej osoby nawet, tak? Więc myślę, że warto byłoby w jakiś sposób okazać to, że jakby jesteś tu zainteresowany, zainteresowana, że Myślisz o tej osobie również tak samo, jak ona myśli o tobie. No to już inna kwestia, czy ona w to uwierzy, ale myślę, że jeżeli tu są te szóstka mieczy i czwórka mieczy, to znaczy, że ona jakby zaczyna tutaj bardziej wierzyć w to, że jeszcze jest dla niej coś dobrego na tym świecie przeznaczone, więc myślę, że jest dobry moment, tak? Dobry moment na to, żeby jakby ukazać jej, tylko żeby trzeba to zrobić jakoś mądrze, żeby ta osoba też nie poczuła się do czegoś mocno zobowiązana, bo tu jednak ten żal jest, tak? Więc żeby ta osoba nie poczuła, że ty na przykład czegoś od niej mocno oczekujesz. Czyli na przykład właśnie bardziej dać jej znać, ale właśnie bez takiego, że musisz się zrewanżować teraz, tak? Myślę, że ta osoba, jeżeli jej zależy, to i tak to poczuje. Ale ważne, żeby możesz jej nawet powiedzieć, że faktycznie, jeżeli tak jest, no bo jeżeli nie jest, no to i tak nie powiesz, tak? Ale że jakby nie oczekujesz tego rewanżu, po prostu chcesz pokazać jej, że jakby ciebie potrzebowała, jakby chciał lub chciała, to jesteś, tak? Że nie ma tego dystansu. Że ten dystans być może jest właśnie gdzieś tam w nich, w ich sercu, bo otrzymali właśnie coś takiego od kogoś i to jest przykre, tak? I zostało coś im odcięte, zostali gdzieś odcięci od czegoś, okazało się, że właśnie inwestowali te uczucia, a one nie były wcale jakby wcale odwzajemnione z tego wynika, tak? Więc znowu ta osoba obawia się bardzo, bo znowu jest ta sytuacja, w której ty jesteś dla tej osoby całym sercem, tak? No i znowu tutaj jest ten problem w tej postaci właśnie, że bo ona ciebie kocha znowu całym sercem i tęskni za tobą i czuje, że te uczucia są silne do ciebie. No i właśnie, oddam ten świat, oddam siebie i co mi z tego zostanie, jeśli ty ją odetniesz, więc ten mężczyzna lub ta kobieta tak myślą, jeśli odetnie mnie ta osoba, którą teraz kocham, która teraz jest dla mnie istotna, to ja mogę zniknąć, tak? Mój cały świat pryśnie, bo to jest mój cały świat, ta osoba jest całym moim światem. Więc tutaj właśnie ja bym powiedziała, można okazać tej osobie zainteresowanie, ale zrobić to też ostrożnie, tak? Czyli właśnie Nie brać jakby, wiedzieć, że ta osoba może być z początku wycofana, ostrożna, że może gdzieś tam się wycofać, ale to nie znaczy, że ona tego nie doceni jakby po czasie, tak? Bo kiedy już jakby zacznie to rozumieć jaśniej, wyjdzie z tej dziesiątki mieczy, to wtedy właśnie może i poczuje się pewnie, jak ta czwórka mieczy mówi, właśnie taka pewność, bo to jest podstawy, większa pewność, lepsze samopoczucie, no to myślę, że wtedy doceni to, że właśnie jednak pokazałeś i pokazałaś, że jesteś, tak? Więc tak to wygląda z kolei dla opcji numer 2. Dziękuję Wam serdecznie i do usłyszenia. Ok, mamy opcję numer 3 i to jest jaspis kryształowy i zobaczmy, czy warto zrobić krok w kierunku tej osoby, o której myślisz. Czy warto zrobić krok w kierunku tej osoby, o której myślisz? Czy warto zrobić krok w kierunku tej osoby, o której myślisz? Czy warto zrobić krok w kierunku tej osoby, o której myślisz w opcji numer 3? Ok. Więc mamy dwa razy dwójkę kijów, dwa razy dwójkę kijów i mamy dwa razy piątkę monet. Więc ta osoba jest jakby... Ta karta mówi o wakacjach bardziej, tak? Czyli on tutaj sobie czyta, gdzieś tam jest w jakimś takim być może dystansie. Tutaj natomiast bardziej ta piątka kielichów mówi o takim stanie właśnie zwątpienia. Więc łącząc te energie widzimy właśnie, to może nam to podsumować ta karta siła, tak? Czyli ta osoba walczy ze sobą, ona jest w dystansie, ona jest odsunięta. Jednocześnie ma prawdopodobnie niezbyt pozytywne wizje dotyczące waszej relacji, czy może wątpi w to, że mogłoby się tutaj coś udać, tak? Więc mamy tutaj asa kielichów, więc to jest miłość, więc ta osoba właśnie ma te uczucia do Ciebie. One są niewyrażone prawdopodobnie, bo tu właśnie jest ta trójka kijów z kolei. Ona mówi właśnie o tym, że albo coś się dzieje, albo coś się nie dzieje, na dwoje babka wróżyła, nie wiadomo na czym się stoi, tak? Czyli coś jakby miało się wydarzyć, ale tak naprawdę może to jest tylko takie mydlenie oczu i tak dalej. Widać, że ta osoba tutaj jest, te 8 mieczy, no jest tu ta osoba wycofana, tak? Więc ona jest gdzieś tam zablokowana w tych swoich jakichś, takie mentalne więzienie to jest, tak? Ta osoba się obawia, martwi się, no tutaj dużo siły i to jest też moim zdaniem ta karta mówi właśnie o konflikcie wewnętrznym, tak? Czyli tutaj jest ten konflikt wewnętrzny, walczą te wątpliwości, ten dystans z tym właśnie, żeby właśnie z myślą o tym, kurczę, może by tu coś zacząć, bo tu jest ta trójka jednak monet, tak? Czyli jakby rozpoczęcie jakiegoś nowego projektu, już prawie, prawie jakby, tak? Ale no tu jest ta dwójka kijów mówi o tych wątpliwościach mimo wszystko, tak? Czyli ta osoba jest jakby tutaj bardzo płochliwa, bardzo trudno, myślę, dojść z nią do ładu, tak? Bo myślę, że tu okazujesz jej jakby zainteresowanie, to ona ucieka. Z drugiej strony, kiedy nie okazujesz tego zainteresowania, to właśnie ona czuje się zraniona, że ją olewasz, tak? Czy on. No i tutaj jest trudna sytuacja, bo on lub ona tkwią właśnie w tym więzieniu umysłowym, ciągle walczą ze sobą, prowadzą ze sobą wewnętrzną walkę, są niezdecydowani. Więc właśnie tak jak mówię, tutaj jakby Twoja interwencja jakby działa odwrotnie na tą osobę. Właśnie jakby tutaj to, co Ty robisz, jakby powoduje tylko to większe tutaj jej zakłopotanie i tą wewnętrzną walkę, ten konflikt wewnętrzny, tak? Z jednej strony jakby jest radość, że wow, coś tu się dzieje, a z drugiej strony właśnie jednak mimo wszystko te wątpliwości tutaj są, tak? Czyli ta osoba jest jakby bardzo płochliwa, tak? Czyli właśnie ty się zbliżasz, że on od razu bierze nogi za pas i znika. I to jest taka zabawa w ciuciu babkę trochę, tak? Trochę tu, trochę tu. Nie wiadomo, na czym się stoi, więc pewnie zastanawiasz się, co w tej sytuacji zrobić, tak? Właściwie, więc dołóżmy sobie może kartę, jak się zachować w takiej sytuacji, jeśli ta sytuacja tak wygląda. Więc jak się tutaj zachować? Wiedz, że ta osoba na pewno Ciebie kocha, tak? I jej niepewność wynika właśnie z tego, że no, ma trudność może w wyrażeniu tych uczuć tutaj. Zobaczmy, jaka jest rada dla tej grupy tutaj.
Mamy rycerza mieczy, więc ta osoba z tego wyjdzie, tak? Ja bym powiedziała, nawet bez twojego udziału. Ja bym powiedziała, że tutaj może twój udział właśnie nawet, tak jak mówię, płoszy tą osobę, jakby tutaj ona tak czmycha, tak? Jak spłoszona właśnie zwierzyna. Ja bym powiedziała właśnie, ta osoba musi poczuć, że taki przypływ świeżej energii, że sama musi coś zrobić, być może to jej pomoże w tej sytuacji, tak? Znajdzie tą siłę, żeby właśnie pokonać te wątpliwości, żeby właśnie w końcu dokonać jakiegoś wyboru tutaj, tak? Więc myślę, że jeśli o to chodzi, tutaj jest szansa, znaczy no to jest taka szansa właśnie, no nie wiadomo, tak? Czy to jest takie chwiejne, płochliwe, że właśnie jakby krok do przodu, krok do tyłu, jakby przeciąganie liny. Ja bym powiedziała, zostawić tutaj właśnie tą sytuację, zostawić tą sytuację, może nie odcinać się od tej osoby, ale wycofać się, jakby pozwolić jej tutaj nabrać tej nowej energii, chęci do tego, żeby samemu coś zrobić, żeby być w tym może wytrwałym, żeby właśnie poczuć, żeby ta osoba poczuła, że właśnie jakby gdzieś tam troszkę ciebie ubywa, bo być może właśnie o to chodzi, że zawsze byłaś, zawsze byłeś dla tej osoby i ona mogła swobodnie sobie tkwić w tym więzieniu właśnie tego umysłu, bo wiedziała, że ty tam gdzieś jesteś, a kiedy ty się zjawiałeś lub zjawiałaś, no to mogła też bezpiecznie właśnie zagrać tą primadonnę trochę, tak? Czyli się odsunąć i wiedziała, że i tak ty tam gdzieś będziesz, jesteś, tak? Natomiast właśnie gdybyś ty lub się wycofał lub wycofała, no to myślę, nie ucinała, tak? Nie ucinała kontaktu czy tej sytuacji, ale wycofała się bardziej właśnie jakby tu zajęła się sobą, swoim życiem. Myślę, że ta osoba jakby zaczęłaby wtedy odnajdywać w sobie tą świeżą energię do tego, żeby tą siłę, świeżą energię, żeby wyjść, tak? Żeby tutaj z tej energii takiego zwątpienia, stagnacji wyjść, żeby właśnie zobaczyć, że o wow, jest tam jakiś króliczek, trzeba go trochę pogonić, co nie? I mamy tutaj znowu as kielichów, tak? Czyli dwa razy, więc ta osoba ciebie, to jest potwierdzenie, że ta osoba ciebie bardzo kocha i prawdopodobnie ty masz w sobie ten lęk, że jeśli odpuścisz, tak? Nie będziesz jakby uderzać do tej osoby, to ona jakby to się rozpuści gdzieś, tak? Rozmyje, no i koniec, i katastrofa. Myślę, że nie masz powodów się obawiać, że tak by było, bo ta osoba, te uczucia są obopólne. Ta osoba ciebie również bardzo kocha, tak samo jak ty ją kochasz, więc myślę, że jak najbardziej Możesz temu zaufać, możesz zaufać w siłę i jakby to, że ta osoba jest skłonna zawalczyć o to, że wprowadzi tą taką pozytywną energię mimo wszystko tutaj, tak? Że nie jest to beznadziejna sytuacja. Powiedziała właśnie krok troszkę do tyłu i to może bardzo zmienić tą całą dynamikę tej sytuacji, tak? Pomóc tej osobie właśnie jakby tu jakiś konsensus, do jakiegoś konsensusu dojść, dojrzeć do czegoś, tak? Więc tak to wygląda dla opcji numer 3. Dziękuję Wam serdecznie i do usłyszenia.